Wiadomość do wszystkich wysoko wrażliwych facetów. Dlaczego mężczyźni wysoce wrażliwi mają tendencję do kreowania bardzo często negatywnych myśli oraz lęków, różnych takich właśnie emocji? Dlatego, że kiedy mężczyzna jest wysoko wrażliwy, to bardziej ma aktywny płat czołowy mózgu. Co to oznacza? Oznacza to, że kiedy jest ten płat bardzo wrażliwy, on odczuwa emocje kilkanaście razy bardziej niż osoba nisko wrażliwa lub niewrażliwa. I teraz to nie ma nic złego, ale żeby spowodować, żeby te lęki czy negatywne myśli nie powstawały tak często, warto jest zadbać przede wszystkim o zdrową dietę, trening oraz mindfulness. Co to jest mindfulness? Między innymi medytacja oraz praca z oddechem. Ale najważniejszą rzeczą w tym wszystkim będzie tutaj jakościowy sen. Nie chodzi tutaj tak bardzo o długość snu, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby ten sen był wartościowy, był jakościowy. Wtedy obniżamy również poziom kortyzolu. Wtedy mamy zdecydowanie mniej negatywnych myśli, lęków, strachu. Wtedy zupełnie się inaczej czujemy mentalnie. A właśnie wysoko wrażliwi mężczyźni odczuwają właśnie te emocje z otoczenia. Dlatego trzeba się przed tym bronić. Właśnie poprzez mindfulness, czyli medytację, pracę z oddechem, dietę, trening siłowy i oczywiście dobry sen. Dla każdej osoby będzie to inaczej. A jedni potrzebują 4 godziny snu, aczkolwiek uważam, że 4 godziny snu to jest za mało, ale mogą spać 5, 6, 7 godzin. Chodzi o to, żeby był to sen jakościowy. Wtedy te negatywne myśli oraz te lęki, ten strach będzie się znacznie mniej pojawiał. Pozdrawiam.